Siad! No dawaj, zaczynamy. Hejka, jesteście na kanale Tajfun, co dzisiaj robimy? Dzisiaj Wam pokażemy, co kupiliśmy dla Tajfuna. To zostawcie łapki w górę. Odliczam. trzy, dwa, jeden. To zaczynamy. To jest nasza karma. Papi i mamy jeszcze w piwnicy gdzieś pięć albo trzy. Cztery raczej.
No.
Oto jego legowisko. Już biegnie, Tajfunie. Biegnie, no tak, biegnie. Oto do niego poduszki. To jest kocyk, który dostał ho- z hodowli. Jak się hodowla nazywa?
Perla Negra.
Pełna regna. Oto podkładka, która miała być pod miseczki, ale jest koło legowiska. Mamy małą miseczkę i dużą miseczkę. To jest na karmę, to jest na wodę. Ale mamy więcej takich większych, a jedną małą. Mamy tutaj woreczki. Gdyby ktoś się pytał, jakie one są, to są takie mini. Oto jego szczotki, to jest do podszerstka, a to jest do normalnie czesania. Jeszcze mamy taki kubozbieracz, jeszcze go nie używaliśmy, ale może będzie fajny. Nie, po, nie powiemy, czy będzie fajny, czy nie. Tak się go składa, tak się go rozkłada, a tak się bierze kupę. Tu się nakłada woreczek, ale można wziąć normalnie i potem to wypłukać, bo, nie, bo tamte małe się woreczki nie mieszczą do tego.
To jest jego obroża. Po y, szczepieniu na wściekliznę dostał takie serduszko. O, takie z napisem, nie wiem. Proszę. Tajfun! Chodź. Tajfun, chodź. Chodź. Siad. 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 No siad. Dobry piesek. Tak. Jesteś dobrym pieskiem. Kupiliśmy też smycz. Jest taka długa. No gdzieś takie trzy metry. I tu można powiedzieć, że cztery, bo jeszcze się tu rozciąga. Jak jest pies silny, no to może rozciągnąć. Oto jego obroża z na dwór, jak będziemy wychodzić, a jak jest ciemno, to taka jest smycz. Tajfun, chodź. <laughs> Obroża. Tak może mrugać, może tak mrugać i może normalnie świecić. No my normalnie świecić, bo bez sensu, że takie miga sobie. Oto szelki, które jemu kupiliśmy, ale są jeszcze na niego za duże i ucieka przed nimi, bo nie lubi chodzić na spacery w szelkach różnych rzeczy. I do obroży też ucieka. To też jest rzecz z dworu. No bo jest butelka, którą się tak otwiera. Tu się wlewa wodę, tu się odkręca i tu się wlewa wodę dla pieska. I się nosi normalnie. Albo tak się zakłada, albo tak się zakłada, albo normalnie się trzyma to. Tak o. Kolejna rzecz to jest taka, że tu, tu się wkłada woreczki, widać. Tu się wkłada gwizdek albo nie wiem, nie wiem.
Gwizdek.
Gwizdek. A tu są smaczki. Tajfun! Chodź.
Siad. Siad. Dobry piesek. Tak. No. E, tu mamy smakołyki. Różne są smaki. I nie będziemy za często dawać. I one są miękkie. E, też dostaliśmy takie oto pudełeczka z pieskiem. A! <laughs> Oto takie pudełeczka. Jedno takie i drugie takie same. To dostaliśmy je od wujka w prezencie dla Tajfuna i tam trzymamy oto karmę. Tajfun, chodź. Siad. Mamy też takie smakołyki. No, one są przydatne do tego, że jak jest, no pójdziemy, nie wiem, gdzieś na spotkanie albo nie ma nas w domu, idziemy do pracy, no to dajemy mu jednego albo dwa, nie wiem. To on się bawi, bawi, bawi. No i mu to długo zajmuje i potem przychodzimy do domu i całe jest zjedzone. To ucho dłużej by mu zajm- <laughs> zajęło. No, dłużej. I teraz go tutaj nie położę te rzeczy, bo Tajfun będzie chciał się dobrać. Kupiliśmy też szampon. Nie wiem jaka firma, ale jakaś firma. Zobaczcie sobie tu. I tu jest instrukcja z tyłu. To jest pierwszy jego <laughs> szampon, który była pierwsza kąpiel. Jest na YouTubie już. No, fajnie się czyściło go. Był bardzo piękny. Mogę, jak chcecie, tutaj położyć. To jest mm, takie, że ta, Tajfun i różne psy by mogły gryźć, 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 żeby wyciągnąć smaka, który jest w środku. Tu wam pokażę smaki. I tak wygląda jak kupa. <laughs> tak, tak wygląda. Tak wygląda w środku. No i długo się przydaje. Oto ważna rzecz, żeby zrobić duży zapas ręczników papierowych. No, bo pies robi siuśki i bardzo dużo trzeba. I nie zostawaj, nie Zostawiajcie tych yy, w ogóle tych, yy, jak one się, yy,
No.
dywaników, bo pies może na siuśkach i potem nasiuśkać i potem może co? Wyjść awaria. Bo na dywaniku może zrobić się siuśki albo kubka. Mamy ważną rzecz, takie, żeby nie śmierdziało po sikach, takie płyny. Ten jest słaby, ten jest bardzo fajny, bo on nie zostawia plamy, a ten zostawia, a jak popsikasz, to potem śmierdzi, a ten nie śmierdzi. I mamy do tego całą bardzo dużą butlę. Lepiej kupować całą butlę i jedno takie, żeby wlewać ciągle, bo takie o, takie jedna butla, taka mała butelka kosztuje bardzo więcej niż ten, ta duża butla. Pokażę Wam tą butlę. Oto taka butla duża, bardzo duża. Nie jest ciężka, ale lepiej w dwóch łapach to łapać. Oto szarpaki, które się ciągną do szarpania psa, ale lepiej nie wyrywać mu tego, tylko normalnie się z nim tak obawić. I one też zostawią, że on może gryźć, gryźć, gryźć i będzie taka zabawa dla niego.
Przydają się na spacerze?
Przydaje się na spacerze bardzo dużo, bo jak gryzie smycz, to wtedy no po prostu się zajmuje czymś innym. Oto gryzaki. Te, tą wczoraj dopiero co kupiliśmy, czy tam przedwczoraj. Ona się sprawdza, fajna jest. Ta też jest fajna, ale jej nie widzi, a tamtą widzi, więc to jest niefajne dla psa. Oto kurczak, który pieje. Oto kurczak. I mamy takie jedno. Je, no, to była pierwsza <laughs> jego zabawka, co widział w życiu. No i mamy taką, co nie wiem, który raz wyjść w życiu. To ma tutaj smaki się wrzuca i oto po prostu ma taki smoczek.
Oto zabawki, no dla psa. O, tutaj rozsypiemy. No, nie dajemy mu tyle zabawek codziennie, żeby się nie, nie rozbawił tak bardzo. Tu jest właśnie zabawka, co dostał od cioci, którą dzisiaj właśnie rozwalił. No takie życie, takie <laughs> rozwalił, no to takie życie. Wybierz. Y, to jest jego ulubiona, bo już ma dziury. I taka też. Co? Takie coś? Co? Tak, on kocha ten raj, jak są zabaweczki. Na końcu tego filmiku pokażemy Wam, które widzi zabawki, które bardzo widzi, a które widzi na szaro. Oprócz karmy, y, to jest takie tabletki na rozwój kości. No, <laughs> żeby mu się kości dobrze wzrastały, a ty Tajfun nie dostaniesz teraz, to mam mu dać.
Dlaczego? Może dostać.
Okej. Pokażę Wam, jak się daje. <laughs> Nie, niektóre psy to lubią. Chodź.
Idź tam. Tam!
Tajfun.
Idź do Wiktorii.
Tajfun. Chodź.
Tam Wiktoria ma!
Tajfun. Chodź, zobacz. Ja mam. Niektóre psy lubią siadać. Nasz pies to uwielbia. Nawet jak to trzymamy, to on skacze na to, bo bardzo lubi, ale nie dawać mu za często. Dawać mu
Raz dziennie. Raz dziennie jedna tabletka.
raz dziennie. Dostaje raz dziennie. Raz dziennie. Dostaje raz dziennie.
Okej.
Mogliście widzieć jeszcze już na filmiku. Robiliśmy taką samodzielnie matę. Potrzeba taką jedną, yy, nie wiem, coś do malowania ścian, koszulki i tu z drugiej strony, z pierwszej, tu się wkłada smaczki. Prosta rzecz. Ale robiliśmy to gdzieś trzy godziny. Albo cztery. Miałam taką smycz, nie stosujemy jej dla psa, bo pies się będzie przyzwyczajał do ciągnięcia, a jak zmienimy taką smycz, to on potem nie będzie chciał, bo on będzie wiedział, że może ciągnąć, że na dwa metry aż się rozsunie, więc nie używajcie takich smyczy. To wszystko już na dzisiaj. Jeśli Wam się podobało, to zostawcie łapki w górę i dawajcie nam słupki. To kończymy na dzisiaj. I musimy teraz to sprzątnąć.